Cześć, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Nadszyszkownik Kilkujadek. <laughs> Witam na kanale Świat Linuksa, tak, świątecznie, trochę świątecznie, prawie, prawie, prawie. Słuchajcie, no koszulka z Manjaro się poszła na ten, no do prania, teges. Musicie wybaczyć, że akurat to, ale wszystko by się zgadzało prawie, dlatego iż dzisiaj mam dla was polską do kompletu zrobioną przez kolegę Napcoka. Tak, dokładnie, tak. Przed wami najnowsza wersja stabilna Mabox Linux 21.11, wydana około, żebym nie zawalił, 20 listopada. Nazywa się to Herbold. A wiecie, kim był Herbold? Ja wiem, bo czytałem tutaj, przeczytałem sobie na Wikipedii Wiedźmina, że był to starosta Ed Gunwal miasta w Dolinie Trojni, który wynajął osobistego ochroniarza Iwo Micrafta, zwanego Cykadą. Najął on Geralta, aby ten zabił mieszkającego pod miastem Zougla. Już wiecie? To dobrze, że wiecie. Słuchajcie, jak wiecie, to przeskoczymy sobie do stronki internetowej, pokażę wam zmiany co i jak, a potem wejdziemy sobie na naszego kochanego Maboxa. Oczywiście komputer prawdziwy, żywy, standardowo Ryzen 1600X, 8 GB RAMu, SSD, Nvidia 750 Ti i podziwiajcie polski zarąbisty Linux, Mabox Linux oparty na Manjaro, a Manjaro oparte na Arch Linuxie. Słuchajcie, OpenBOX i Mabox rządzą. Zapraszam. Słuchajcie, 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 postanowiłem chwilę czasu poświęcić, tak? Tutaj, żeby wam stronkę internetową pokazać Maboxa, to jest raz. Można sobie poczytać tutaj o nowościach, jak to mniej więcej wygląda, co zostało tutaj dodane, tak? Ale pomijając tą stronkę, którą warto zobaczyć, bo tutaj mamy informację o Maboxie, jak to się mniej więcej zachowuje, jak to się obsługuje. Polecam, bo jest wiele pytań pod filmami o Manjaro. Słuchajcie, jak używać Manjaro? Jest stronka manjaro.pl, musisz wiedzieć, aby bezstresowo używać Manjaro, tak. Polecam to przeczytać, zanim zaczniecie Manjaro w ogóle używać, Maboxa również. Podstawowe rzeczy o Pacmanie, o Augrze, o czymkolwiek, tak. Dodatkowo jest tutaj dział na forum o Maboxie, to jest dodatkowa sprawa. Kolejna rzecz, polskie forum Manjaro, olbrzymie, wspaniałe forum Manjaro z uczynnymi ludźmi. Siedzi tutaj Napcok, przy okazji można mu trochę krwi zepsuć, jak macie taką ochotę, tak. Bez najmniejszego problemu. Na pewno się ucieszy z wielu postów, które mu tam napiszecie, jak używać Pacmana. <laughs> Ale wracając do tematu, naprawdę, polskie forum Manjaro warto używać, tak? W pierwszej kolejności macie problemy z Manjaro, nie działa Nvidia, nie działa cokolwiek. Wbijajcie na to forum, to wam pomogą od kopa. Ja też się staram pomóc, ale nie wiem wszystkiego. A tam siedzi kilka tysięcy osób i oni naprawdę mają różne konfiguracje i wiedzą dużo, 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 dużo więcej ode mnie, tak? Ja to nic prawie nie wiem. Porównując powiedzmy do tych rzeczy, które są tutaj. Stronka o Manjaro, czytajcie, naprawdę przeczytajcie sobie, o co tutaj chodzi, jak to działa, jak tego używać. Jest tego naprawdę sporo, jest o repozytoriach, jest o Pacmanie, bardzo dużo. Czytajcie, po prostu czytajcie, tak? No, a wracając do Maboxa, dużo fajnych nowości tutaj jest. Zaraz je wam tutaj pokażę. Tu macie filmik na przykład, jak bezstresowo skonfigurować sobie panel na przykład, tak? Tego tinta, żeby ładnie wyglądał i tak dalej. Co jeszcze? No dobra, słuchajcie, to co? Lecimy na żywą maszynkę. Ok, mamy tu prawdziwą maszynkę, możecie się przyjrzeć, jaka jest dokładnie konfiguracja, tak tam wygląda, a my startujemy sobie boot, odbot, bucik, nie działa bucik, to zrobimy to tak, zrobimy to w ten sposobik, jedziemy to w ten sposobik, Mabox na moim dyszku, szyszyd, ale to ma być UEFI, proszę bardzo, startujemy. Grubik wygląda nam w ten sposób, tak, odpalamy sobie Maboxa. Fajne logo, przy okazji mamy informacyjne, tak? Ok, to mamy logowanie. Instalator to jest prosty kalamares, każdy sobie z nim poradzi. I wiecie co? Dziękuję, dziękuję, dziękuję panie deweloper. Mam nadzieję, że ja też się dołożyłem do tego, że zostały poprawione fonty czcionki w tym systemie. Przedtem naprawdę nic nie było widać, a teraz jest bomba. Brawo! Dziękuję i pewnie to tam wiele, wiele innych osób też tak samo zrobiło. Napisało do kolegi Napcoka, żeby to poprawił. Kolega to poprawił i jest bomba. Naprawdę jest po prostu zarąbiście. Poza tym, że ja zasłaniam znowu coś. I zaraz się przesunę. No, przesunąłem się trochę na dół, a kamerkę zostawiłem dlatego, że będę klaskał jak ludzie w samolocie. <laughs> Czasami, bo jest do czego. Przeglądałem to i naprawdę jest do czego. Kawał zaje bardzo fajnej polskiej roboty, kurde, tak. Dobra, słuchajcie, startówkę, uaktualnij system, dodatkowe jądro możemy sobie zainstalować. Ja pobrałem wersję najnowszą z 5.10 bodajże jądrem. Takie tu cudo jest zainstalowane. Można postawić sobie starsze, znaczy 5.11 mam, przepraszam, najnowsze ISO. Można postawić 5.4 LTS-a, jak to co woli i tak dalej.
Przewodniki, zasoby, wszystko możecie sobie przeklikać, pooglądać. Oczywiście dostęp do popularnych programów, które możemy sobie na dzień dobry zainstalować. Tak w ogóle ten pulpit to jest OpenBOX. Zarąbiście skonfigurowany, zaraz zobaczycie jakie tu są wyglądy tego. To normalnie wow. Słuchajcie, programy do wyboru, to wszystko możemy sobie spokojnie zainstalować. To nie są wszystkie programy, to są programy podręczne, które możemy sobie dodać od tak po prostu, żebyśmy nie grzebali tam po Pamaku, czy bawili się Pacmanem w konsoli, co kto lubi. Wszystko mamy tutaj pod ręką, popatrzcie sobie, naprawdę. Mówiłem, że będę klaskał, będę klaskał, dokładnie tak. Jeszcze bym sobie poruszał tym czymś. Mek, mek, ale może lepiej ja to zostawię w świętym spokoju. Słuchajcie, teraz tak. Jak wygląda? Tak to mniej więcej wygląda. Świetna sprawa tutaj, zawsze o tym mówię. Recenzując, przeglądając Maboxa. Skróty klawiaturowe mamy wypisane tutaj. Naprawdę świetna sprawa, bo to się cholernie może przydać. Tutaj kolega stwierdził, że jest zalecana praca na klawiaturze, tak? Jest mocno poprawiona. Owszem, jest, postaram się to pokazać. I naprawdę fajnie to wygląda. Nie ma tu pełnego takiego tak zwanego kafelkowania, czyli automatycznie rozdziela i tak dalej. Być może można to sobie włączyć, ja tego nie robiłem, ale można naprawdę świetnie ręcznie poukładać sobie tutaj te okienka. Dobra, zobaczmy po kolei, co my tu mamy. Po pierwsze, jeden panelik z tej strony możemy sobie otworzyć. Jest tutaj naprawdę dużo rzeczy. Sprzętowych informacji, niesprzętowych. Kupę fajnego oprogramowania tutaj jest. Możemy sobie posprawdzać, co mamy, jak mamy. To jest informacja o systemie. To już widzieliście mniej więcej, ale zamiast odpalać potem NeoFetcha, to macie tu informację. 5.10 jest jądra akurat. Pakietów jest 900, full rozdziałka. No dysk twardy, ile to zajmuje? 7,4 giga. Czyli naprawdę jak tyle softu jest tutaj wrąbane, pięknie poustawiane, to nie jest naprawdę dużo, tak. Zajętość pamięci macie tutaj, macie tutaj, macie tutaj. Słuchajcie, macie tutaj zajętość pamięci w tym systemie. To jest około ilu? Pamięć 400 mega. No mi tutaj zeszło czasami do 200. Więc 250 do 400 to jest max, naprawdę to jest max. Bajka, naprawdę świetne, szybkie środowisko, ładnie tutaj ogarnięte, tak. Standardzik taki tutaj mamy, zrzuty ekranu możemy sobie robić. Piękna sprawa, świetny program, miło, fajnie, aktywne okna, bez dekoracji. Na pewno to jest skrót klawiszowy do tego, gdzie po prostu sobie robimy i bajka jest, tak.
Tu mamy oczywiście ogarnianie kart dźwiękowych. Moja karta na Audigy jest widziana, wszystko jest ok. Jak klikamy sobie prawy, możemy włączyć sobie tutaj jakieś radio internetowe pod ręką. Fajnie, bo czasami do pracy się po prostu przydaje jakaś muza, tak? Informacja o aktualizacjach. Klikamy, otwiera się nam, wszystko mamy pod rączką, tak? Więc po prostu bomba. Monitor systemu jest tutaj jak najbardziej, informacje sieciowe. Tu mamy pulpity jeden, drugi, możemy sobie dodać ile chcemy, naprawdę dużo, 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 słuchajcie sobie więcej, tak? Tutaj mamy pierwszy pulpit i tu co mamy, co po kolei, przeglądarkę www, Firefox, mamy tutaj Firefoxa, mamy tutaj terminal, mamy tutaj chyba, co to jest? Menedżer plików i mamy tutaj pokaż pulpit, proszę. Menedżer plików jest prosty, nic tu wielkiego nie jest potrzebne, to ma być lekkie, nie musi być fantastyczny. PCMan FM jak najbardziej tutaj jest. Po polskiemu, jak widać, daje sobie to po prostu pięknie, słuchajcie, radę. Teraz, a jeszcze nie, jeszcze jedną rzecz zrobimy. Słuchajcie, po pierwsze, wyglądy. Powiem to tak, zanim przejdę do menu tutaj całego, to zmienię wygląd, żebyście wiedzieli, że to nie musi wyglądać tak jak teraz, że jest jakaś, nie wiem, kurde, dziwne to coś tam ten. Mamy między innymi jakiś tam Bunsen, mamy Chicago, coś ale Windowsy. Z nowych, które tutaj są. Słuchajcie, to jest Cyberpunk. O, wygląda mniej więcej tak. Mi się od razu skojarzyło z Garudą w 100%, ale ładnie to wygląda, fajnie to wygląda tak, można powiedzieć, mocno futurystycznie. Mamy tutaj Drakulę, to też jest nowy motyw. Widzicie, że ten pasek się robi zupełnie troszeczkę inny, inne kolorki, inny ten. Już to zaczyna wyglądać zupełnie, bym powiedział, inaczej. Poza tym to białe tak nie wali po oczach, nie? Standardowo. To jest podstawowa rzecz. Mamy tutaj jeszcze i Grooveboxa. To są te nowe, z tego co ja pamiętam, to są te nowe zastosowane, słuchajcie. Tak to mniej więcej wygląda. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Ja ten sobie zostawię. Tam jeszcze jest chyba kilka innych, można sobie dograć dodatkowo ewentualnie. Więc tu naprawdę możliwości zmian jest bardzo, bardzo dużo. W ogóle konfiguracja tego jest ogromna, tak? Wystrój ikony, wszystko można sobie tutaj dokonfigurować. Osobno, czy w jakikolwiek sposób de facto nawet chcecie, tak? Obramowanie, przepraszam, może wyglądać tak, a cała reszta może wyglądać zupełnie po prostu inny de facto sposób, jak wam się tylko i wyłącznie de facto można powiedzieć podoba, tak? Więc naprawdę, a zostawmy tak. Zostawmy to tak, jak nam tutaj wygląda.
Prawy przycisk myszki, tak jak mówiłem, otwieramy sobie tutaj menu. Konfiguracja, olbrzymie możliwości, nie będę omawiał wszystkiego, bo tego jest za dużo. To każdy może sobie próbować tutaj sam, bez problemu. Działa Live CD, możecie odpalić sobie to środowisko, nie musicie go instalować na dysku twardym. Możecie go używać, poprzeglądać sobie, a potem ewentualnie ten. To jest Conky, tak? To jest Conky, jakby ktoś potrzebował. Zarządzanie panelami, no naprawdę od groma. Ja bym powiedział, że to bije chyba plazmę, nawet jeżeli chodzi o możliwość konfiguracji. Jest trochę ciężej, ale bardziej można to, dużo bardziej można skonfigurować niż moim zdaniem plazmę. Słuchajcie, teraz tak, dodaję sobie programy. Dodawanie, usuwanie oczywiście Pamac jak najbardziej tutaj jest, więc nie musimy klepać w konsoli, tak? Ja też nie lubię, wolę sobie poklikać. Lightowo, fajnie, miło, de facto i przyjemnie, tak? Przejdźmy do programów. Jest tego trochę zainstalowane. De facto na upartego nawet można tego używać offline, gdyż jest tutaj programy do jakieś tam do grafiki różnego rodzaju. No do internetu offline to średni pomysł, tak? Ale jest pakiet biurowy. Są tutaj różne dziwne po prostu dodatki do kompletu. Jest pakiet biurowy? Nie ma. Stopę zaliczyłem. Trzeba sobie doinstalować samemu. No ale to wiadomo. Dodaję sobie programy LibreOffice, dziękuję, jest po problemie, tak? Ustawienia różnego rodzaju tutaj są. Tu mamy terminal, znaczy terminal. Tu mamy monitor zasobów. Cały czas ja sobie pracuję, około 400 MB jest zajęte. Świetne, lekkie środowisko, tak? Teraz rzeczy, które tutaj miałem wam pokazać, albo postarać się pokazać. Załóżmy, mamy jedno okienko, tak? I za pomocą skrótów klawiszowych, które tutaj między innymi mamy podane, możemy sobie zrobić coś takiego. Jedźmy po kolei. Ctrl Super Left. Ctrl Super. Proszę bardzo. Tutaj mamy jeden panel. Ctrl Super Left, tu jest drugi panel, dokładnie tak. Teraz tak. Super i powinniśmy sobie dać do góry, na dół, lewo, prawo, to standardy. Tutaj z Altem jest nowość, czyli Super Alt, powiększanie, pomniejszanie do góry. Możemy to fajnie sobie de facto dostosować, tak? To są jedne z wielu rzeczy. Ctrl Alt chyba też tu coś było, przełączanie pulpitów. Naprawdę warto się tutaj poduczyć obsługi klawiszowej, bo będzie to świetna sprawa, tak? Będzie to dużo szybciej niż klikanie myszką, szukanie czegokolwiek. Po prostu wciskacie sobie kombinację klawiszy i de facto wszystko mamy, tak? Więc naprawdę bomba. F11 powinno nam to powiększyć.
Jak program może powiększyć, to powiększyć. Klikamy ewentualnie dwa razy myszką. Powiększamy sobie na cały ekran, tak, więc tutaj jest ten. Jak widzicie, nie ma żadnego tearingu, tak zwanego. Bardzo fajnie nam tutaj to chodzi. Jest zainstalowana Nvidia, słuchajcie. Wyszukiwanie działa, to jest świetna sprawa. Takie niby proste pulpit, a ma wyszukiwanie w menu, czego w wielu takich lekkich pulpitach nie ma, tak. Jak widzicie, zostały zainstalowane tu sterowniki Nvidia zastrzeżone. Przy instalacji, przy uruchomieniu z USB możemy sobie wybrać, czy otwartoźródłowe, czy Nvidia zamknięte na przykład, tak. I to jest wszystko potem instalowane elegancko, ja tutaj nic nie grzebałem. To działa po prostu od kopa, działa cholernie szybko, co widać. Sterowniki są jedne z najnowszych, jeżeli nie najnowsze w ogóle. No więc po prostu naprawdę dobra robota, panie kolego, po prostu dobra robota. Możemy sobie tutaj pulpity, mamy akurat dwa, ale możemy dodać dużo więcej, jakby była taka de facto po prostu potrzeba, tak? Więc jak widzicie, środowisko naprawdę jest świetne moim zdaniem, bardzo fajnie się zachowuje. Dużo oprogramowania, dla jednych zaleta, dla innych wada. To kto lubi, tak? Zawsze można sobie odinstalować de facto, jeżeli będzie taka, można powiedzieć, potrzeba. Programik, skróty klawiszowe to są wszystkie wyszczególnione. Jest tego naprawdę sporo. Jakby ktoś chciał tego zacząć używać, polecam sobie to, nie wiem, wydrukować, poprzeglądać, ogarnąć, bo to wszystko można za pomocą skrótów zrobić de facto, tak. Będzie dużo szybciej, wydajniej. Skróty do katalogów domowych, do całego systemu, z tego co widzę nawet. Jest do Bino, jest do dokumentów. Fajnie, takie powiedzmy jak ktoś jest koderem na przykład, tak. Zamiast używać i trójki, to może sobie odpalić, nie wiem, na tego Maboxa z OpenBoxem do kompletu, tak. No bo i trójka wiadomo, no niby jest lżejsza, ale i trójka to jest tylko menedżer okien. A tutaj macie cały pulpit, można powiedzieć, tak? OpenBoxowy, fajnie skonfigurowany. No ale to już co kto lubi, w jaki sposób na przykład ktoś tam sobie ogarnia. O, Terminator jest. Fajnie, super, kurde. Fajnie można sobie dzielić ten. Jakiegoś Terminatora używałem lata, bardzo mi się, znaczy lata, miesiące go używałem, bo bardzo mi się podobał. Fajne, fajne tutaj jest de facto terminal. Jak widzicie, system naprawdę jest w porządeczku. Chodzi tutaj bardzo szybko. Odpalę wam jeszcze tutaj standardowo, to było WebGL, tak? WebGL Demos. Czyli test OpenGL-a, który ja zawsze staram się przeprowadzać. Proszę bardzo.
Czysta przyjemność. Panie Napcok, kawał zajebiście dobrej roboty i mam nadzieję, że wielu ludzi z tego sobie po prostu skorzysta. Bo popatrzcie, klikamy sobie na przykład tutaj, dostęp mamy do wszystkiego, tak, do narzędzi różnego rodzaju. No naprawdę jest tego spoko dużo. Jak ktoś chce, może sobie sam to dokonfigurować, to jest inna sprawa jeszcze, tak. To nie jest powiedziane, że tylko tak to ma wyglądać na przykład, nie. Więc naprawdę kawał dobrej roboty i z wyglądami, poprawione czcionki, że naprawdę jest po prostu w porządku. No, wielkie, po prostu wielkie, ogromne naprawdę brawa. Świetnie zrobiony temat. Słuchajcie, kończymy ten filmik. Mam nadzieję, że pokazałem, przepraszam wam, że Maboxa warto używać. Czy na starszy sprzęt, ale pamiętajcie, tylko 64 bity. Nie ma wersji 32 bit w ogóle Manjaro, tak. Że jest bardzo lekki, jest ładny. Można go sobie fajnie tutaj dokonfigurować. Jak ktoś lubi minimalizm, to naprawdę myślę, że z tego będzie po prostu bardzo zadowolony. Jeżeli lubi do tego sobie ustawiać pod siebie, to tym bardziej będzie z tego po prostu zadowolony, bo jest to szybkie, jest to wygodne, na pewno jest to stabilne, bo ja używam Manjaro w tej chwili już 1,5 roku i naprawdę poza tym jak Manjaro przechodziło z GNOME 38 na 40, to tam był koszmar przez 2 miesiące, ale jak chłopaki to już dostosowali, tak ten system po prostu chodzi zaje naprawdę biście, tak? Nie ma się do czego przewalić. Ja wiem, że u mnie działa, a u wielu osób nie działa. Ja mam dość ciężką konfigurację systemową, więc ten. Ale dobra, nie gadajmy już o Manjaro, bo to nie ten, że tak powiem, temat, tak? Słuchajcie, dzięki za oglądnięcie filmu. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, oczywiście dajcie tam znać Napcokowi na forum, jeżeli coś zepsujecie i on to będzie musiał naprawiać na przykład, tak. Próbujcie sobie tą dystrybucję Mabox Linux, wydanie 21.11. Warto, naprawdę warto. Duże polskie forum, jakby coś się działo, zawsze macie tam pomoc. Zarejestrować się, pisać po prostu i naprawdę wam de facto ludzie tam po prostu pomogą, tak? Słuchajcie, linki będą pod filmem. Zapraszam na Facebooka, zapraszam na Discorda, bo tam ludzie też sobie pomagają, ogarniają temat i bardzo wam za to wszystkim dziękuję. No i co? Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!